Bardzo, bardzo dziękuję, panie przewodniczący, i bardzo dziękuję pani za y, przyjęcie y, pytania. Y, Po, moje pytanie polega na tym, że pochodzi pani z Niemiec. Od wielu lat macie bardzo dużo doświadczeń w budowie, w budowie energii odnawialnej. Proszę mi wyjaśnić ten paradoks. Dlaczego z roku na rok budujecie coraz więcej źródeł energii odnawialnej, uzyskujecie coraz więcej energii odnawialnej i coraz więcej kupowaliście przez ostatnie lata gazu i węgla z Rosji? No, dlaczego tak się działo? Dziękuję bardzo.
Thank you very much for the question.
Dziękuję bardzo za to pytanie. Ja nie zrozumiałam tego, bo niestety nie mogłam usłyszeć tłumaczenia. Czy pan byłby uprzejmy i powtórzył szyb, szybko, a może nawet po angielsku swoje pytanie, bo ja nie usłyszałam, nie zdążyłam założyć słuchawek.
Powtórzę tylko, to mnie zadziwia, dlaczego pomimo tego, że w Niemczech macie dużo doświadczeń i dużo energii w budowie energii odnawialnej, to pomimo to z roku na rok przez ostatnie lata kupowaliście państwo dużo energii z Rosji.
Sorry, sorry, it seems, sorry, it seems there is adequate translation.
Przewodniczący mówi, że nie ma tłumaczenia, co nie jest prawdą.
So.